W dzisiejszym poradniku pokażemy, jak przywrócić przycisk start w Windows 8. Uruchamiamy przeglądarkę. Wpisujemy w adres Classic Shell. Wchodzimy w pierwszą stronę, która się pojawiła. Wchodzimy do okienka Downloads i wybieramy wersję, którą chcemy pobrać. W naszym przypadku to będzie najnowsza. Wybieramy tutaj plik instalacyjny i pobieramy Classic Shell na nasz komputer. I się rozpoczęło pobieranie naszego programu. Klikamy w nasz program, się uruchomi. I pojawia się okienko instalacyjne Classic Shell. Przechodzimy dalej. Akceptujemy warunki licencji. Wybieramy, gdzie się mamy zainstalować nasz program. W moim przypadku to będzie dysk D. Przechodzimy dalej i instalujemy program. Dajemy tak. I się zainstalował nasz program. Warunki licencji tak zamykamy. I się pojawił nasz przycisk Start Windows 8. I mamy nasz przycisk z powrotem Windows 8.